Po pierwsze, największa ekspozycja w kraju. Na powierzchni dwóch i pół tysiąca metrów kwadratowych mamy do pokazania ponad siedemset pięćdziesiąt produktów. Nasza ekspozycja czynna jest dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Po drugie, każdy produkt jest opisany, a dzięki Q R kodowi sam możesz sobie sprawdzić cenę i opis produktu.
Po trzecie, komfortowe warunki obsługi klienta, kącik dla dzieci do gier, galeria naszych ekspozycji i pyszna kawa z naszego ekspresu.
Po czwarte, regularne konkursy dla naszych klientów, gdzie do wygrania jest konsola PlayStation pięć.
A piąte przez dziesiąte, nasza ekspozycja jest tak duża, żeby ją całą zwiedzić, trzeba poruszać się na hulajnogach.